Wzięłam dwa rodzaje, klasyczny oraz wzięłam naturalny, nawilżający z kwasem hialuronowym. Oczywiście, nawet jeżeli podkład będzie na nich świetnie wyglądał, to nie są to produkty przeznaczone do nakładania na twarz, wręcz przeciwnie. Jeżeli chodzi o efekt, to skóra jest na razie rozświetlona, nawilżona, jest taki dość kleisty i nawet może, słuchajcie, podkład na tym dobrze wyglądać. Spróbujmy też ten original. O, ten jest zdecydowanie mniej świecący i ma gładszą konsystencję. No okej, ale nałóżmy na to podkład. Okej, <laughs> na razie wygląda ładnie, bardzo, bardzo naturalnie. O wow, no tego się nie spodziewałam. Jest to trik absurdalny, ale wygląda dobrze. Okej, wygląda to bardzo dobrze. <laughs> Jestem w szoku. Mówiąc szczerze, jestem w wielkim szoku. Nie spodziewałam się, ale podkład wygląda bardzo dobrze. Wygląda jak nałożony na bardzo fajną, nawilżającą bazę. Wow!
Wow!